Witam wszystkich. Piękna pogoda dzisiaj, wtorek. Zamówiłem sobie mini koparkę. Tutaj widz, można powiedzieć, przyjechał mój, który świadczy usługi mini koparką. Pięknie mi tutaj wyrównał. Ja mu jeszcze dokupiłem kamienia i jeszcze tutaj dosypuję. A on to równa. Także elegancko. Nawet niwelator mamy, tak pięknie tutaj, piękna robota. Piękna pogoda, piękna robota. A po niedzieli przyjeżdżają stawiać
halę tą
łukową. Po niedzieli.
No, po świętach. Po świętach zaraz.
We wtorek.
Tak, we wtorek.
We wtorek przyjeżdżają. Byłem też dzisiaj u znajomego, który ma zawieszaną Amazonkę z przednim zbiornikiem. No i patrzyłem co i jak i powiem wam, że to nie jest takie proste, żeby to zrobić tak, jakby było fabryczne. Po prostu trzeba kupić fabrycznie. Tam fabrycznie ma dwie pompy. Fabrycznie ma dwie pompy, jak się bierze z front tankiem. No i tam ma mieszanie, tam ma poziom cieczy, automatyka, to wszystko tam jest. Tam jest to wszystko ładnie, ale mi się kolejny już tutaj zrobiły. No, przejeżdżam cały czas, przejeżdżam cały czas w jednym miejscu i się kolejne zrobiły. Dobrze, że tą ładowarką, oj ładowarką, dobrze, że tą koparką tu chłopak mi tutaj porówna. Zaraz wam pokażę. Akurat teraz przejechałem, o, ale tutaj widzicie, jak to się zapada. O. W końcu to może jak już nie będzie jeździć, to może już wyschnie, jeszcze jak będzie zadaszone. A, co mi się przyłączyło na dwójkę? Oj, na jedynkę. Cofam powoli. I powiem wam, z tym frontankiem to nie będzie takie proste i trzeba będzie po prostu chyba dorobić się i kupić, jak się dorobię, to kupić taką już fabrycznie z frontankiem, bo uchwyty na ten zbiornik przedni są tak fajnie, oryginalnie pod spodem, a te dorabiane A te dorabiane to mają tak normalnie od czoła i mówi, że ten oryginalny zbiornik to i tak wystaje do przodu. I jak pryskamy rzepak, wjeżdżamy z poprzeczki, no, wjeżdżamy na poprzeczkę, robimy ostry skręt i mówi, cały ten zbiornik wszystko kładzie rzepak, więc mówi, jak będziesz miał wysunięty ten zbiornik jeszcze bardziej do przodu, no to będzie jeszcze bardziej gniotło. Także nie ten. Nie wiem, jeszcze to się zastanowię, ale patrzyłem też, jak on ma dystans control i później jak skończymy tutaj z kamieniem, wyjadę swoją Amazonką i poszukamy tam, czy jest instalacja jakaś do tego dystans control. A, pięknie teren przygotowany, tylko jeszcze zagęszczarką przejechać, porównać to. Elegancko, można stawiać tunel. Można stawiać tunelik. Tak, i teraz szykuję się do siewu jęczmienia. Pożyczyłem od kolegi takie stopy na siewnik. Aczkolwiek muszę to zrobić. Tato już tam już podpatrzył i szykuje materiał. Trzeba będzie to wyspawać, to nie jest skomplikowane. A odczepiłem, bo wał czyszczę i skrobaki. I skrobaki muszę przesunąć bliżej wału, bo za duża szczelina jest, za dużo ziemi się już zbiera. O, i tam już stoję. A Magda już czeka z kluczem. <gasps> Kota ma na smyczy. Co ty masz?
Ona pani co chwila fight club, się nie może. Jak chce się uwolnić z tych szelek.
Tutaj bardzo ładnie przygotowany teren. Misia! Misia!
Tak, wcale się nie boi.
Misia, będziesz chodziła na szeleczkach ładnie?
Gdzie tam? Nie chcę chodzić, chcę się wyciągnąć z nich.
Aha.
Kombinuję, jak to się uwolnić.
No bo jej to przeszkadza. No, wał oczyściliśmy, wystukaliśmy, to suche było, to fajnie się oczyściło. No i o, tak jak tutaj o, na palec jest szczelina. I trzeba to, tu też trzeba to wyrównać po prostu.